Siemanko. Dalsze części odgruzowywania tego egzemplarza. I dzisiaj klapa z tyłu, górna, dolna, lotka, no i progi. Progi? Jakie progi? Właśnie, nie ma progów. Nie ma progów z tej łatwiejszej strony. Tutaj też nie ma progu. Gorzej jest niestety z tą stroną, bo ciężko to zdemontować i z jednej, i z drugiej strony, ponieważ jedno mocowanie śrub wymyślono w miejscu bardzo trudno dostępnym i praktycznie bez odkręcenia takiego, nie wiem, to nazwać zbiornika na powietrze. Taka rura jest jakby przykręcona. Muszę ją najpierw zdemontować, żeby móc się dostać tam do dwóch dziesiątek, które pewnie też będą chciały się ukręcić. Stanowisko pracy. Gruz, gruz, o mój telefon. Latarka znaczy się. Tyle roboty z trzy cztery godziny, żeby wytargać oto badziewie, które tam leży w tle. Jak je wyrwałem stąd, to je po prostu tam wywaliłem w czortu. Chodzi tutaj o tą śrubę. Tą, która jest za tym. Nie da rady w żaden sposób tego dziadostwa tutaj odkręcić. Tylko z tej strony. Z tamtej jakoś się udało, a z tej ni huhu. I ta sama sytuacja jest w Angliku, bo te progi są tak samo przymocowane. Za pomocą takich starych, zardzewiałych dziesiątek, które mają obrobione łebki. I tam też mnie to czeka takie wyrwanie. Masakra. Trochę grabieży, <laughs> czyli akcja klapa. Klapa sama w sobie ciężka troszkę jest. Tylko cztery śrubki ją trzymają. No i oczywiście mm, siłowniki. Sama klapa nie stanowi problemu z demontażem i z montażem z powrotem, natomiast problemem jest sama wiązka. Nie jest ona nigdzie odczepiana. Miałem nadzieję, że tutaj gdzieś pod, pod sufitką może będzie podczepiona, ale nie. Po co to wszystko podczepiać, skoro można wszystko wypiąć. Z tej strony to nie problem. Tutaj jest spryskiwacz. To są do, do grzania chyba. Natomiast cała wiązka, tu, która tutaj idzie, no, demontować ją z klapy, przewlec. Zresztą pokażę Wam, jak to idzie, bo tu już jest z powrotem przewleczone. To idzie wszystko tutaj w tej szczelinie. Tu, tu, tu. Oczywiście teraz to już jest nie, yy, nie owinięte, bo to wszystko, co było owinięte, to no, zbiodegradowało mi się.
I to jest, o, to nie tak ma być. To jest do awaryjnego otwierania klapy. Więc to tylko tu i tak. O, to jeszcze muszę zakliknąć. No i problemem też jest tutaj ta kostka, którą da się wyciągnąć, ale żeby ją wsadzić, to muszę odkręcić cały zamek, a potem może być problem z jego ponownym ustawieniem. Problemem nie jest spojler. Klapa już jest przełożona, czyli to już jest klapa z Anglika. Jest troszkę ładniejsza wizualnie, ma ładniejsze napisy, ta listwa jest mm, ładniejsza. Tutaj jest troszkę korozji, którą muszę wygonić, ale tym się zajmę później. No i ogólnie silniczek jest sprawny, od wycieraczki tutaj nie był, a sama klapa jest przykręcona trzema śrubami. Trzy śruby i w tą stronę się ją wysuwa, bo ona jest jeszcze tutaj dodatkowo na takich, nie wiem, zaczepach jakby trochę i można ją sobie zamienić. Chciałem ją zamienić, ponieważ klapa tutaj, która była przy Angliku, ona jest takim spoilerem, taką dokładką, lotką i troszkę jest to tak zrobione hmm, na sztukę. O, widzicie, tutaj są otwory montażowe do właśnie wsunięcia tego. To jeszcze mnie ciekawi. Wygląda to trochę jak przyklejone. Jeszcze zajrzę tam pod, pod sufitkę, czy to jest jakoś przykręcone, ale wydaje mi się, że nie. Bo to taki, taki, taka fajna płetwa rekinia. Co do jeszcze samej podsufitki. Tutaj jest ona ładniejsza i zwróćcie uwagę, jak ona jest teraz, jak się układa. Tam trochę już przy, przy tym, przy tym środkowym, nie wiem jak to nazwać, przy tych lampkach, wszystkich nawiewach, już tam delikatnie jakby troszkę odłazi. Natomiast tutaj ta podsufitka jest gorsza i widzicie linię. Chodzi o to, że ona się już odkleiła. <laughs> Odkleiła się i zauważyłem to dopiero jak zmieniałem te boczne um, uchwyty do rolety, bo one mają te klapeczki, tutaj ich nie było, yy, że właśnie wisi ta podsufitka i ona sobie będzie tak teraz dyndać. No trochę nieładnie. To oczywiście zmienię, tylko jeszcze trochę wyczyszczę. Muszę mieć bardzo czyste ręce, bo to jest też pokryte tą taką gumą i jest to nieporysowane. To są te takie trzy elementy. Jeden, drugi i tutaj trzeci maskujący. Ale zanim to w ogóle jeszcze zrobię, to najpierw przykręcę tutaj tą taką blendę i posprawdzam systemy, czy one działają. Zmieniłem tutaj też, teraz mi się nie otworzy, bo ona jest elektryczna. Zmieniłem te zaczepy tutaj. Zainstalowałem już tablicę rejestracyjną. Natomiast mam straszny problem i już długo, długo to próbowałem coś z tym zrobić. Mianowicie kręci mi się Mocowanie śruby w tej klapie. Mocowanie jest idiotyczne, bo jest metalowe. Nie da rady tego wyciągnąć. Próbowałem wyrwać to jakoś. Naprawdę jest to wsadzone na tyle głupio, że nie chcę teraz wyjść. Muszę się, nie wiem, chyba jakoś zaprzeć albo jakąś sobie dźwignię zrobić i wtedy to, ale no, ta klapa jest aluminiowa. Aluminiowa jest? Nie, nie jest aluminiowa, ona jest stalowa. Nie, jest stalowa, bo przecież rdzewiała. I pewnie gdzieś ją tutaj zagnę, chyba żebym od tej strony niewidocznej, bo nie sposób teraz przykręcić po prostu, nie łamiąc ich, tych świateł do, to są do cofania światła. Napis też będę chciał sobie zmienić. No i jak widzicie, zmieniłem te boczne panele na, na srebrne. Bardziej mi się po prostu widzą, tak lepiej ta bryła według mnie wygląda. Ta tak troszkę bardziej staro, że tak powiem, przedliftowo, tak to nazwę. No i ogólnie teraz już <laughs> to auto zaczyna wyglądać tak jak, tak jak ten europejski gruz, polski gruz wcześniej. Dobra, tą klapę jeszcze z powrotem przywieszę, bo ją muszę tutaj przywiesić. Już, już bez montażu tej całej wiązki, tą wiązkę już tak zostawię, tylko ją tam powtykam, gdzie, gdzie być powinna. I tyle. Tutaj już powinno to być ładnie. Tak to się będzie prezentować. No i potem jeszcze tak dalej. Dobra, w sumie to chyba tyle na ten dzisiejszy materiał. W następnym materiale będziemy pewnie robić progi, hamulce, no i wreszcie to coś umyjemy. Mam na, taką nadzieję, wreszcie myjkę przyniosę. Tyle. Subskrybujcie, lajkujcie. A ja was pozdrawiam. Cześć! Chcąc kontynuować pracę dalej, przymknąłem sobie, zresztą sami widzieliście na filmie, klapę. I pamiętacie o kostce, która jest niepodpięta? Świetnie po prostu. Czyli muszę nurkować do bagażnika. Aaaa!